Co?
Babciu, i co ty będziesz smarował sobie tym pięknym zestawem?
Ciebie będę smarował. <laughs>
Wiecie, co mi mąż do domu przyniesie, to się przyda. <laughs> Ja dzisiaj z Rysiem na pokładzie, bo Rysiu złapał jakiegoś wirusa. Miejmy nadzieję, że tak jak poprzednio razu się obroni. Odpowiadam Wam na Wasze pytania, po co nam kolejna kuchnia? Nie wiem, co to za właśnie pytanie, że kolejna, bo mamy tylko na dole jedną kuchnię, a wiecie, że nas jest dosyć sporo. My za chwilę będziemy mieć trójkę dzieci plus nas dwójka. I mamy sporą powierzchnię do zagospodarowania. Ostatni raz remont kuchni na dole był robiony pewnie z jakieś, czekajcie, 13, 12 lat temu. Tak więc odczuwamy po prostu taką potrzebę. Mało to, ja uważam, że każdy z nas potrzebuje jakiejś takiej prywatności, zarówno to dotyczy starszych, jak i młodszych, ale to wcale nie znaczy, że ktoś tam ma jakiś zakaz korzystania z jednej albo z drugiej strony, bo my tak nie żyjemy. My ogólnie staramy się dogadywać każdego dnia. Wiadomo, że jak mieszkamy wszyscy razem ze sobą, to bywa różnie, <laughs> ale jesteśmy po prostu rodziną i ja na przykład nie widzę w tym żadnego problemu. I myślę, że nie będę widziała w tym żadnego problemu, żeby iść na kawę do mamy, albo ugotować obiad u mamy, albo żeby moje dzieci coś zjadły, albo żeby moja mama przyszła z tatą do mnie na obiad i do mojej rodzinki. Tak więc, no halo, mieszkamy w jednym domu, ale możemy mieć dwie kuchnie, bo mamy bardzo, bardzo dużo powierzchni do zagospodarowania i po prostu też czasami chcemy skupić się na sobie. W ogóle myślę, że to jest taka jakaś oczywistość, której po prostu wielu z Was nie muszę tłumaczyć, tak? Fajnie, że do tej pory zajmowaliśmy się z Pawłem gospodarstwem i w dalszym ciągu się zajmujemy. I ogarnięcie tego gospodarstwa to był dla nas priorytet taki, żebyśmy robili pewne rzeczy według takich standardów, o jakich marzymy. I to był taki nasz bardzo duży, duży cel, nad którym pracowaliśmy dobrych kilka lat. Dobrych kilka lat i tak naprawdę wspominamy te takie wszystkie etapy przygotowań do tej inwestycji, którą żeśmy zrobili w zeszłym roku. I to nie tylko budowa obory, bo również sprzęt tutaj w gospodarstwie, podopinanie wszystkich wniosków, To są koszta naprawdę przeogromne i wszystkim się tak może z boku wydawać, że takie proste. A to, ile nas to kosztowało nerwów i pieniędzy i w ogóle jak musieliśmy się nagłowić, żeby to wszystko podopinać, to tylko my wiemy, nie? Ale po prostu to są takie sprawy, o których czasami wam mówię, bo chciałabym, żebyście wiedzieli, jak to wygląda również z naszej strony.